Jesteśmy w miejscowości Wierzchlesie, w bardzo fajnych rejonach Puszczy Knyszyńskiej. Zaglądamy do rodziny pszczelej. Ocieplenie styropianowe. Teraz pszczoły są przygotowywane do zimowania. Jest tutaj tak zwana podkarmiaczka, do której nalewamy pokarm dla pszczół. Pszczoły sobie ten pokarm przynoszą na ramki. Tutaj już będę pokazywał. W ramce już znajduje się pokarm. To już nie jest miód. Miód wybraliśmy, mamy go w słoikach. Moja przygoda z pszczołami się zaczęła już tak naprawdę od dzieciństwa, ponieważ pochodzę z rodziny pszczelarskiej. Mój ojciec się od 40 lat zajmuje pszczołami i tak po prostu po ojcu zaczynam przejmować wszystko, co związane z pszczelarstwem. Pszczelarstwo jest ciężkie, w szczególności latem, gdy akurat mamy sezon na pszczoły. Od przygotowywania początkowego do wybierania miodu, do później przygotowywania pszczół na zimę jest bardzo dużo pracy. Bywa, że i od 6 do 20 się bywa na pasiece i naprawdę jest to wymagające, w szczególności takie 3 miesiące są bardzo intensywne. Poza miodem o pszczoły bardzo warto jest dbać, ponieważ już teraz tak naprawdę pszczoły żyjące dziko wyginęły bez ingerencji pszczelarza w dobie dzisiejszych czasów chorób, warozy. Pszczoły nie mają szans na przeżycie, jeżeli człowiek w to nie będzie ingerował. Zwykły człowiek może pomóc pszczołom chociażby w taki sposób, by nie zabijać, jak widać pszczołę w domu, wypuścić, nie zabijać ją. Jest to stworzenie pożyteczne i naprawdę dzięki pszczołom my mamy życie. Są różne rasy pszczół, są i pszczoły łagodne, są i pszczoły bardziej agresywne, z reguły te bardziej agresywne więcej miodu zbierają. Jest to rasa tak zwana włoszka. Są to pszczoły bardzo łagodne, można podchodzić praktycznie w krótkim rękawku. One, póki się ich nie będzie drażnić, nie będą nic nas tutaj dotykać. Typ ula Dadant jest to najlepszy moim zdaniem ul, jeżeli chodzi o produkcję. Jest najlepszy w swojej prostocie.
Najbardziej powszechnym mitem jest to, że pszczoły nie żądlą pszczelarza. Pszczoły żądlą pszczelarza, z tym, że pszczelarz wie, o jakiej godzinie, jakiej porze dnia, w jaką pogodę podejść do tych pszczół, obchodzi się z pszczołami ostrożnie, wie, jakich gwałtownych ruchów ma nie wykonywać. Oczywiście zdarzają się błędy i pszczelarz też potrafi dostać żądło od pszczoły. Pszczoły akurat, które posiadam, są pszczołami rasy łagodnej. Bardzo dobrze się z tymi pszczołami współpracuje. Witamy w naszym sklepie. Znajdujemy się w Sokółce, w naszym sklepie Barć Podlaska. Posiadamy tutaj szeroki wybór miodów, rzepakowe, gryczane, wielokwiatowe, wrzosowe, od wczesnych wiosennych po te późniejsze. Mamy szeroki wybór ziołomiodów, mamy różnego rodzaju pyłki, pierzgi, propolisy. Posiadamy dużo świec pszczelich, jak i również maści, balsamy do ust. Posiadamy również mydełka, które są na bazie naturalnej bazy mydlanej, naturalnych olejków i miodu. Naszym pierwszym pożytkiem jest miód rzepakowy. Pszczoły wywozimy do stuletniego sadu jabłoniowego, gdzie pszczoły zbierają jak i również nektar z kwiatów jabłoni, jak i rzepak. Bardzo zdrowym miodem jest miód gryczany. Jest to miód, który posiada w sobie bardzo dużo rutyny. Jest bardzo dobry na krążenie, na serce, na krew. Rodzaj miodu zależy od tego, na jaki pożytek wywieziemy pszczoły. Pasiekę mamy wędrowną. Miody się różnią smakiem, jak i kolorem. Różnią się także właściwościami prozdrowotnymi. Jednym z najczęściej wybieranych miodów jest miód lipowy. Jest to miód bardzo dobry na przeziębienie, na grypę. Jest to jeden z łagodnych miodów i dobrych w smaku. Poza pozyskiwaniem miodu z pasieki pozyskujemy również pyłki, pierzgi, propolisy. Pozyskany propolis niszczy bakterie, wirusy i grzyby. Propolis rozpuszcza się tylko i wyłącznie w alkoholu, więc robi się z niego różne prozdrowotne nalepki. Pierzga jest to naturalny lek na anemię. Stosując pierzgę już nie trzeba stosować suplementów diety, witamin z apteki, ponieważ wszystkie składniki przyswajamy naturalnie. Innym składnikiem pozyskiwanym jest pyłek kwiatowy, który się stosuje głównie dla wzmocnienia odporności. Posiadamy również maść propolisową, którą stosujemy na wszelkie problemy skórne. Serdecznie wszystkich zapraszamy do odwiedzenia naszego sklepu, który się znajduje w Sokółce na ulicy Malmeda 32.